Pokażę Ci, jak możesz usunąć listy odtwarzania, czyli playlisty w YouTube, z iPhone'a, iPada albo dowolnego smartfona w mniej niż minutę. Ale jeśli chcesz dalej uczyć się o swoim urządzeniu mobilnym, polecam zajrzeć do opisu tego filmu. Dobrze, jeśli stworzyłeś listę odtwarzania i chcesz ją usunąć, bo już ją wykorzystałeś, albo ci przeszkadza i nie chcesz, żeby przechowywała więcej danych na twoim koncie YouTube, dziś pokażę Ci, jak to zrobić. To jest bardzo proste i działa w taki sam sposób, jak już mówiłem, zarówno na iPhone, iPadzie, jak i na każdym smartfonie. Kiedy już jesteśmy w aplikacji YouTube, przechodzimy do profilu w prawym dolnym rogu i tutaj pojawi się cały nasz profil. Następnie przesuniemy trochę w dół i zobaczymy menu playlist. Jak widzisz, pojawiają się tam wszystkie listy odtwarzania, które mamy. Niektóre z nich to na przykład obejrzyj później wszystkie filmy, które polubiliśmy, a potem inne playlisty, które stworzyłem wcześniej. Ale jak widzisz, niektóre mają zero filmów, więc nie mają żadnej użyteczności. Jak możemy je usunąć? To bardzo proste. Widzisz nazwę playlisty albo listy odtwarzania i po prawej stronie trzy kropeczki. Naciskamy na te trzy kropeczki i możemy wybrać opcję usuń. Potwierdzamy usunięcie i ta playlista zostanie skasowana. To wszystko. Jeśli spodobał Ci się ten film, proszę, zasubskrybuj i zostaw polubienie. Do zobaczenia. Dziękuję.